Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i teraz gdzie by nie spojrzeć, na Twitterze, na YouTubie, wszyscy mówią o tym, jak to Bitcoin nie będzie po milion dolarów. Bitcoin będzie po milion dolarów. Co o tym sądzę? Niech się zastanowię chwilę. A może ja mówiłem o tym, zobaczcie tutaj moje videos, to są moje najnowsze, najstarsze. Ja mówiłem o tym, jak Bitcoin będzie po milion dolarów, zanim było modne mówienie o tym, jak to Bitcoin będzie po milion dolarów. A więc tak to wygląda. A tak przy okazji, co robiliście przez cały tydzień? Pochwalcie się, co robiliście dobrego przez cały tydzień? Ja, jeżeli mnie zapytacie, to numer jeden, spędziłem trochę czasu na tradowaniu i jedną z rzeczy, którą traduję dosyć tak intensywnie, to jest SUI. Jeżeli to komuś cokolwiek podpowie. Możecie zobaczyć, SUI jest takim tokenem, który mi się tutaj przez ten ostatni, ostatni tydzień całkiem świetnie tradowało. I jeżeli chodzi o moje wyniki, bo pewnie wiele osób zawsze jest pokaż swoje PNL, pokaż swoje PNL, to jest w trakcie, wiecie, w ciągu roku, pokaż swoje PNL. Jeżeli chodzi o mnie, jak mi idzie, to zaraz zobaczmy. Tutaj xgrosz. Póki co jestem na piątym miejscu z niecałe 20%. O, jak pamiętacie z tamtego roku mój końcowy wynik to był 100% w ciągu tych 20 paru dni, co trwa turniej. I to jestem ja, to jest w taki sposób traduję. Ja po prostu w taki sposób traduję. Nie szaleję, nie przesadzam, nie ryzykuję zbytnio. Ja po prostu chcę być zyskowny w tym, co robię. I to jest moja strategia na tradowanie. Co ciekawego wam powiem, że tutaj osobiście na przykład znam i spotykam się z tutaj osobą, co jest na trzecim miejscu. Pozdrowienia. Całkiem nieźle, niesamowite. Również tutaj znam osobę, co jest na 15. miejscu osobiście. Także całkiem niezły skład tutaj. I tak patrzę na niki tutaj i również tutaj kojarzę osoby, które tutaj są. I to jest całkiem, całkiem, całkiem miłe. Całkiem miłe. Sporo osób tutaj kojarzę.
Sporo osób. Tutaj widzę, że w ostatniej chwili zapisała się również osoba, którą bardzo dobrze kojarzę. Życzę powodzenia. Chciałbym widzieć tutaj jakieś pozytywne procenty. A więc tak wygląda w tej chwili turniej i jeżeli chodzi o to, co ja traduję, to tak jak mówiłem, idę do USDT Perpetuals, idę do Trending i wchodzę na SUI. Solanę też trochę tradowałem, bo Solana jest również taka, wiecie, dosyć się rusza w góra-dół razem z Bitcoinem, tyle że procentowo daje to lepsze wyniki. A więc tak wygląda w tej chwili. No i zobaczmy tutaj, to idzie tak, jeżeli tutaj gdzieś dobije ta świeca gdzieś do okolic 2 i zobaczę, że coś się dzieje w dobrą stronę, to zacznę longować. Tutaj, jeżeli dochodzimy do góry, troszkę shortuję, od razu łapię zyski, nie ma tutaj czekania na coś, że a może dojdzie do czegoś tam. Nie, nie, nie. Bierzemy procenty, to co jest, bum, bierzemy założenie i tak to wygląda. Tak, więc na tych procentach mi zależy. Z takich ciekawostek, co jeszcze Wam dzisiaj powiem, to jest tutaj kryptosfera, o której <laughs> zresztą mówiłem w ostatnim filmie i znowu wrzucił takie wideo na swój YouTube, gdzie, nie wiem, kto ma rację w swoich, gdzie porównuje spojrzenie moje i Phila i kto ma rację i powiem tak do, jak to on mówi, kolegi z internetu, niech będzie, do kolegi z internetu. Tak czy tak uważam, że w tym całym filmiku you missed the point, czyli minąłeś, inaczej, ominąłeś słonia w tym sklepie z porcelaną. Ominąłeś olbrzymiego słonia w tym sklepie porcelaną, ale okej, nie będę się do tego odnosił. Nie ma nawet znaczenia, dlaczego ominąłeś tego słonia. I również niektóre rzeczy były fajne. Tak czy inaczej, dla mnie było to w miarę zabawne. Chociaż niektóre rzeczy to były, że tak powiem, przypisane mi, że ja coś, chociaż nie do końca tak jest, ale dobra. Ciekawe. Ciekawe, jeżeli nie znacie Adriana z Kryptosfery, to ma swój kanał na YouTubie. Możecie go odnaleźć na YouTubie i Czekajcie, bo tutaj coś o prokrastynacji opowiada. Ok. O, tutaj jeżeli chcecie znaleźć Adriana, to proszę bardzo. Kryptosfera na YouTubie. I tak powiem, że no, zobaczcie, nawet chyba polubiłem, tutaj macie. Nawet lajka wrzuciłem tutaj, proszę, jest. Ok. Tak to wygląda. Teraz, co było ciekawego tutaj, co Adrian powiedział, jest to, że mi się już nie chce specjalnie rozkminiać rynku altów. Że jestem zapakowany w to, co jestem i niespecjalnie mi się chce rozkminiać rynek altów. I tak zastanawiam się, czy jest w tym trochę prawdy. I może jest w tym trochę prawdy, aczkolwiek to nie jest tak, że ja się całkowicie wyłączyłem i nie analizuję rynku altów. Jedyne, co robię, to jest analizuję, owszem, ale nie dzielę się tym, nie mówię o tym non-stop, bezpośrednio, na bieżąco na YouTubie. I tak na przykład Sui. Sui to nie jest przypadkowy alt, który traduje. Jak wiecie, moje na przykład moje zafiksowanie się na L1 jest, o proszę, ładnie tutaj idzie w dół, zaraz może coś złapiemy na żywo. Moje zafiksowanie się na L1, czyli sieciach L1 jest dosyć spore, więc Sui z natury przykuło moją uwagę, szczególnie że jest to tak jakby, nie wiem, czy odpad nazwać to, czy kontynuacja Mety. Pamiętacie Metę? Blockchain, który miał powstać przez Facebooka. Ci ludzie przeszli i coś kombinują przy Sui, aczkolwiek powiem wam, dlaczego omijam analizy na żywo na YouTubie, ponieważ jeżeli ja robię jakąś analizę, to zauważyłem, że z automatu ludzie przypisują mi, że ja to w jakiś sposób albo promuję, albo się do tego od razu, albo od razu w to wchodzę, albo cokolwiek innego. Otóż, więc wolę robić te analizy, że tak powiem, sam, a jeżeli coś konkretnego, że tak powiem, wyciągnę lub znajdę lub będę mógł o czymś powiedzieć konkretnym, to się wtedy do tego odniosę. Jeżeli chodzi o te wszystkie obecne rzeczy, co się dzieją, to powiem tak, moje podejście. Podejście jest takie, że naprawdę w tej chwili jest bardzo, nie jest łatwo, ponieważ trzeba by było znaleźć takie unikalne podejście do, i nie mówię o mnie, tylko mówię o twórcach blockchainów, o twórcach, jeżeli chodzi o krypto, trzeba by było znaleźć takie unikalne podejście i znaleźć use case, która w tej chwili nie jest powtarzającą się, że tak powiem, wszędzie użytecznością lub schematem, który jest powtarzany na każdym jednym blockchainie, w każdym jednym ekosystemie. A więc wszystkie mamy deksy, NFT-ki, stablecoiny i wszystkie mamy różnego rodzaju, że tak powiem, te rzeczy są na każdym jednym blockchainie. Nie ma nic jakby ponad to. I między innymi dlatego mniej więcej zostaję w tym na razie ekosystemie Ryśka, ponieważ sposób, w jaki jest podejście do deksów, do giełdy, do tego, co się tam dzieje, do stakeowania i tak dalej, jest ciut bardziej unikalne i bardziej rozszerzone, niż znajduję to gdziekolwiek indziej i bardziej zdecentralizowane. Choćby to, że mamy tak, że możemy sobie dosłownie wgrać programik do siebie i bezpośrednio ze swojego komputera łączyć się z blockchainem, nie używając choćby stronek jakichś pośredniczących. Możemy tak nawet zrobić. Można, więc to są takie rzeczy, które są dla mnie unikalne i gdzieś tam mnie ciągle zatrzymują przy tym. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, no Sui choćby. Zainteresowałem się Sui, posłuchałem, poczytałem, porozkminiałem to po swojemu. No i co? Okej. NFT Marketplace, DEX, jakieś tam stablecoin protokoły, jakieś inne rzeczy. To wszystko się powtarza. Jeżeli znajdzie się coś bardziej, jakiś lending i tak dalej, wszędzie to jest, więc tak przeskakujesz z jednego miejsca na drugie, z jednego na drugie, dlatego patrzę na przykład, ok, gdzie jest w takim razie, gdzie jest społeczność, gdzie się coś dzieje, gdzie się coś tworzy, może tu, może tam, co jest, jakie są narracje w tej chwili, czy AI, czy gaming. I tak patrzysz na to i przeglądasz i na przykład pokażę Wam na przykład Fluence, FTL. Interesowałem się tym, czytałem, patrzyłem, okej, patrzysz, że tutaj to wszystko w taki sposób wygląda i myślisz, łe, zostawmy to na razie, zobaczmy coś innego, może jakiegoś Chińczyka, tutaj MyNet token i tak dalej, znowu zaczynasz i wiesz, i tak przeglądam i myślę, na razie to wygląda tak, że ten cały krypto, nasz świat jest naprawdę skoncentrowany i to tak mocno skoncentrowany na tym, czy czołówka, a więc mówimy tutaj Bitcoin, Ethereum, czy czołówka zacznie ciągnąć ten rynek w górę, czy co się tutaj dzieje. Owszem, Solana tam podskoczyła i widzimy na przykład obudzenie się choćby Dogecoina.
Ale to jest takie, wiecie, to jest tak na razie się tak dzieje. Moglibyśmy też popatrzeć na to w ten sposób, że jak popatrzymy na rynek i popatrzymy sobie na przykład na rok, no dobra, niech będzie rok. Jak Bitcoin idzie na przykład z tych 20 tysięcy do 70 tysięcy, to jedną rzeczą, co jest ciekawe, co można sobie wziąć pod uwagę, to jest to, że tu jest i normalnie było tak brane pod uwagę w poprzednich cyklach, to jest to, że wartość, i to jest fikcyjna wartość, bo to nie jest realna wartość, to nie jest, że tyle właściwie pieniędzy weszło w rynek, że bierzemy tutaj na przykład pomiędzy 20 a 70 to jest 50 tysięcy dolarów, 50 tysięcy razy i tutaj ilość tych bitcoinów powiedzmy w cyrkulacji i nagle jaka wartość olbrzymia w tej chwili wzrosła tutaj i że część z tego może być przekierowana gdzieś tam w altcoiny. W poprzednich cyklach to widzieliśmy, to było do zaobserwowania, aczkolwiek w poprzednich cyklach głównymi graczami na rynku krypto i w bitcoinie i tak dalej nie byli ci sami gracze, co są teraz. A więc jest to troszkę inaczej w tym rynku, na przykład takie Saylory, takie BlackRocki, takie, wiecie, ci inni gracze, którzy wkładają w to olbrzymią kasę, to nie są gracze, co wezmą nagle bitki i zaczną przerzucać je na ekosystemy altcoinów, robiąc mega pompę na altcoinach, czyli znowu altcoiny będą żyły swoim życiem, owszem, ciągle moim zdaniem jest to tak, że altcoiny będą XX więcej procentów robiły niż Bitcoin, aczkolwiek nie jest to tak, że z Bitcoina pieniądze będą przechodziły do altcoinów. Jest to zupełnie, zupełnie w tej chwili inaczej. Ta kreacja wartości w tej chwili odbywa się zupełnie inaczej niż poprzednio. I takie stare zasady ze starego świata, które bardzo często również są powtarzane na YouTubach i Twitterach przez ludzi, którzy liznęli trochę tego świata i gdzieś tam z tradycyjnego świata zaczerpnęli trochę wiedzy i wydaje im się, że błysną tutaj mówiąc, słuchajcie, Metcalfe's Law zadziała, coś tam, coś tam. Metcalfe's Law. Nawet ja już do tego się też odnosiłem kiedyś w historii moich filmów. Metcalfe's Law. Ok. Metcalfe's Law, jeżeli chodzi o krypto, takie jak na przykład Bitcoin czy Ethereum, tutaj Metcalfe's Law ma mniejsze znaczenie, jeżeli w ogóle ma, ponieważ Metcalfe's Law zakłada, że użytkownik do kwadratu stanowi wartość sieci. Więc jeżeli mamy dwa, dwóch, czterech, to na przykład 2 razy 2 jest 4, ale 4 razy 4 to już jest 16, więc czterech użytkowników jest o tyle bardziej wartościowa sieć niż dwóch użytkowników. I to jest Metcalfe's Law. Ale gdybyśmy tak pomyśleli racjonalnie, to użytkownik użytkownikowi nie jest równy. Metcalfe's Law, owszem, Facebook, Google, może gdzieś tam Metcalfe's Law w ten sposób można sobie było liczyć, ale tutaj użytkownik użytkownikowi nie jest równy. Powiedzmy taki przykładowy Kowalski i Saylor. Czy możemy ich porównać jako dwóch równych użytkowników, którzy wchodzą w sieć Bitcoina na przykład? No nie. Kowalski ile wnosi? Jaką wagę i ciężar finansowy wnosi Kowalski, wchodząc w sieć, a jaką wagę i ciężar finansowy wnosi Saylor, wchodząc w sieć? Więc tutaj z tym Metcalfe's Law i z tym takim, wiecie, podchodzeniem tradycyjnym do tego, to się totalnie mi w ogóle kłóci, jeżeli chodzi o krypto. Tak jak i wiele, wiele, wiele innych tradycyjnych schematów, które absolutnie nie pasują do świata krypto. Wydawałoby się, że o, przecież to są rynki finansowe, przecież to wszystko jest w taki i taki sposób działa, wyliczyć można w taki i taki sposób. A nie do końca. Nie tak. To nie jest tak. Więc warto o tym przemyśleć. Zresztą poruszałem to również, jeżeli chodzi o trading. Trading krypto, a trading tradycyjnych aktywów, jak akcji, zasada jest ta sama. Kup, sprzedaj, prawda? Bardzo proste. W sekundę można się tego nauczyć. Tutaj jest guziczek kup, tutaj jest guziczek sprzedaj. Wszystko na ten temat. Nic więcej nie potrzebujesz wiedzieć. No i już, możesz, wiesz, jak potrafisz zarobić dolara, to potrafisz zarobić ich milion więcej. To nie jest naprawdę rocket science. Ło, tak by się wydawało. Ale porównując rynki tradycyjne i tradowanie rynków tradycyjnych, porównując ich do tradowania i tutaj rynków krypto, zupełnie rozjazd jest tak olbrzymi, jak właściwie z tym Metcalfe's Law i liczeniem wartości sieci na podstawie tego, czy ileś użytkowników, czy coś w tym stylu, trzymając znak równości pomiędzy różnymi tymi samymi użytkownikami. Ok, nie wiem, jak mi się stało, ale zjechałem totalnie w taką rozkminę. Ale co chciałem powiedzieć, to jest to, że no właśnie, że w świecie krypto, wchodząc w świat krypto i rozkminiając świat krypto, I szukając tutaj sensu, to naprawdę troszkę zajmuje takiego niestandardowego podejścia do myślenia i niestandardowego zachowania się, aby cokolwiek z tego wyciągnąć. I po komentarzach ludzi niektórych zauważam, że im to nie gra, ponieważ to nie jest standardowe, to nie jest to, z czym mieli do czynienia, to nie jest to, co znają, więc bardzo dla nich jest to takie nie do ogarnięcia. Jak to? To tak nie będzie, ten gość mówi głupoty i tak dalej, a to, że coś tam, coś tam, to widocznie mu się udało. O. Najwyraźniej nie, bo już tutaj nie, może się coś udać raz, dwa, ale nie będzie się udawać non-stop, choćby jakby w tradingu, nie? Nie może się udawać non-stop komuś w tradingu. Ileż razy może się udać? Więc tak to wygląda. Teraz powiem tylko Wam jedną rzecz, tak a propos tego jeszcze, co się dzieje i co mówią wszyscy o Bitcoinie i założenia i w którą stronę idzie rynek krypto i czy hossa się skończyła i czy nie skończyła, bo takie również są hasła. Jeżeli popatrzymy na cenę złota z ostatnich, powiedziałbym, miesięcy, oczywiście, nie wiem tutaj kto tam wrzucał cenę złota, Graf wrzucał cenę złota, czekajcie. Cezary Graf. Cezary. Jest on tutaj? Jest tutaj. Czekajcie, bo nie chce mi się szukać tego wykresu, to on gdzieś wrzucał wykres ceny złota. Tu jest, dobra. Okej, zobaczmy tutaj. Zobaczcie, jak wygląda cena złota z ostatniego, choćby w tym roku, proszę. I powiem Wam coś takiego. Cena złota wskazuje nam kierunek, w którym będzie podążać krypto. Moim zdaniem. Moim zdaniem dodam, żeby było koszernie. Jesteśmy tutaj u Grafa na tym, więc użyjmy odpowiedniego słowa. Jest koszernie. Moim zdaniem cena złota wskazuje nam kierunek, w którym będzie podążać krypto. Więc yeah, wygląda to całkiem nieźle. Aczkolwiek powiedziałbym z angielskiego those are rookie numbers w porównaniu do tego, co my Wykręcamy w krypto. A i to by było co? To by było tyle na dziś? Chyba tak, chyba tyle. No dobra, w takim razie, co robiliście przez cały tydzień? Pochwalcie się. Jakie osiągnięcia w tym tygodniu? Co robiliście? Zdobyliście jakiś, nie wiem, szczyt, dostaliście podwyżkę, tradowaliście, przegraliście, wygraliście coś, przestaliście, nie wiem, dźwignęliście więcej kilogramów na siłowni niż zwykle. A propos siłowni, nie wiem, czy się chwaliłem, ale chwaliłem się. Dobra, to już nie będę się chwalił. Koniec chwalenia się na dziś, żebym czasami z księdza narcyzem się nie stał, bo tego byśmy nie chcieli. Wtedy, wiecie, musiałbym rzucić tradowanie i zacząć klepać kursy. Jakoś trzeba zarabiać. Na razie trzymajcie się, cześć.